Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na ostatni odcinek świątecznej zdrapmasów. Już byliśmy na Wigilię u teściowej, niedługo jedziemy do mojej mamy, ale powiem Wam kochani, że tym razem święta jednak dla mnie nie są najfajniejsze. Nie dlatego, że coś się stało z rodziną i tak dalej, ale musieli uśpić naszego kotka, który mieszka z nami 12 lat. 6 lat mieszka ze mną, a 6 lat mieszka z moją siostrą. No i dzisiaj ją uśpili, tą Larę. No i oczywiście <laughs> cały ranek zryczałam się, spłakałam się, nie wiedziałam, że tak można, bo kotka bardzo fajna była i po prostu jest z nami, jej szkoda była jak członek naszej rodziny. Dlatego dzisiaj mamy jakoś tak troszkę inaczej, chociaż teraz Adaś już pootwierał prezenty, bardzo się cieszy i w ogóle, no bo wiadomo, no, zwierzęta jak chorują, męczą się, to no lekarz, po prostu weterynarz stwierdził, że trzeba koniecznie ją już uśpić, bo po prostu sama zdechnie w ciągu 2 dni, więc tak to się stało. Ale i tak to akurat 24 wyszło. Nagrywam teraz szybciutko ten filmik, bo zaraz wychodzimy, jest dosłownie 17:39. Mam krótkiego vloga, którego jeszcze nie zmontowałam. Jest to tylko otwieranie kalendarzów, ale to nic. Jakoś to mam nadzieję, że mi wybaczycie. A dzisiaj mamy, słuchajcie, sporo zdrapeczek takich fajnych, bo tak, lotek i jeszcze obiecałam Wam wczoraj, że powiem Wam o niespodziance, która będzie na moim kanale, bo dostałam zdrapki z Ameryki i zaraz Wam pokażę jakie, tak na szybko. I będzie specjalny odcinek i Wam po prostu zdrapiemy. I jest to taka zdrapeczka, taka zdrapeczka, taka zdrapeczka. Mamy taką zdrapeczkę za 2 dolary. No i mamy, słuchajcie, krzyżóweczkę. Mamy bingo. Bingo też bardzo lubię. Mamy taką krzyżóweczkę i mamy świąteczną krzyżóweczkę. Ten biały miś to, bo to gdzieś ze stron koło granicy kanadyjskiej, stamtąd te zdrapki. Dokładnej miejscowości nie znam, musiałabym dopytać. Jest to znajomy. Kiedyś już miałam z tej miejscowości zdrapki, takie wiecie, przyjeżdża do nas znajomy, gdzie jego syn mieszka tam w Ameryce. To jest drugi dziadek naszego Adasia, <laughs> można tak powiedzieć. No i przywieźli mi te zdrapki w prezencie, także bardzo, bardzo się cieszę. Jak zdrapię te zdrapki, będzie coś fajnego do wygrania, no to z nimi się dzielę oczywiście. No ale jak, no chciałabym to zdrapać, bo zanim wyjadą do Ameryki, to po prostu przekażę, żeby może akurat będzie jakaś fajna wygrana i kochani, Oddam, tak? Zobaczymy. W każdym bądź razie zabieram się tutaj do kalendarzy. Cieszę się oczywiście z tego, ale dzisiaj jakoś tak, no, jest inaczej. Wybaczcie mi to, może nie będę jakoś za dużo mówić, ale drapiemy. No i zobaczymy, czy to 24 okienko coś nam da, czy nie. I słuchajcie, dało. Dało nam 25 zł. Wow! Jest wygrana. No to pięknie, no bardzo się cieszę. Także zapisujemy 25 zł. Kalendarz nam się zwrócił. No fantastycznie, ale bardzo się cieszę, no. Teraz słuchajcie, tutaj zdrapka za 10 euro. Mamy tutaj 10 euro. I słuchajcie, drapiemy wszystkie okienka, które nam tu zostały. Mikołaj. Patrzymy, co tutaj Mikołaj. Zobaczcie, Mikołaj. To jest Mikołaj. 25. Co to jest? A, 25 to mamy tutaj gwiazdeczkę. Dobrze. 115, 400, 500 i gwiazdeczkę. Gwiazdeczkę sobie zaznaczymy. Gwiazdeczka jest tu. Teraz 26. 26 też widzę, że jest tak na bogato. 30, 10 i 100. A tutaj mamy sanki. Saneczki. Gdzie są saneczki? Ok. 27. Dzwoneczek. Zaznaczamy dzwoneczek. Dzwoneczek mamy tutaj. Zobaczcie, 2 i będzie 20 tysięcy euro. <laughs> 28. Łyżwy. Łyżwy mamy tutaj. Zaraz będzie 400 euro. 29. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tutaj. Zobaczcie. Jest szansa, słuchajcie. 30. Gwiazda. Gwiazdę mamy tutaj. I teraz co mamy? 31, tak? I 31. 205 i gwiazda. No i gwiazdy mamy tutaj. No i patrzymy, czy wszystko już zdrapaliśmy. Chyba tak, ale zdrapka nam się zwróciła, bo mamy tutaj 10 euro, także bardzo, bardzo się cieszę. Więc już mamy dwa kalendarze, które nam się, że tak powiem, zwróciły. Bardzo z tego się cieszę. No i przechodzimy do następnego. Tutaj też sobie drapiemy już wszystko. Mamy 24. Są sanki. A 25. 5, 10, 50, 15 i gwiazda. Więc sanki i gwiazdy. Sanki. Tutaj gwiazda i sanki. Ok. Teraz 26. 26.
50, 10, 1000 i 5. I mamy gwiazdę. I 27, zobaczymy. Bałwanka. Gwiazdę i bałwanka zakreślamy. Gwiazda i bałwanek. 28. 28. Dzwoneczek. 29. Świeca. Dobra. Świeca i bałwanek, tak? Dobrze zakreśliłam? Świeca i bałwanek, tak. 28, nie, dzwonek. Dzwonek był, przepraszam. O, mam nadzieję, że już nie namyliłam. Teraz 30, jednak po jednym powinnam zdrapywać i będzie dobrze. Dzwonek. Dzwoneczek. I teraz 31 tutaj zdrapujemy, patrzymy. Gwiazda. Gwiazda, ale nic nam to nie daje, tak? Tak jest. Zabrakło nam tutaj, żeby było 5 euro. No i chyba wszystko zdrapaliśmy, więc ten kalendarz za 5 euro jest pusty. No ale to nic. Kolejna zdrapka. Będę jednak po kolei, pojedynczo, bo gubię się. Dzwoneczek. Tutaj mam dzwoneczek. 25. 105, 10, 1000. Rękawiczki. Rękawiczki. Teraz 26. 105, 50, 1000. Sanie. Sanie. Teraz 27. Rękawiczki. Przepraszam, bo tak jakoś rękawiczki. Gdzie te rękawiczki? Tutaj. 28. 28. Dzwoneczek i dzwoneczek. Dwa razy dzwoneczek. Raz i dwa. 30. Gwiazda. No i ostatnia, słuchajcie, ostatnia nadzieja. Czy coś tutaj będzie, czy nie. Gwiazda, więc nie będzie tam nic, ale tutaj jeszcze mamy 55, 15 i 100. No i ten też kalendarz jest pusty, ale jednak jeden nam się zwrócił, mamy 10 euro i drugi nam się zwrócił, mamy 25 zł. Także bardzo, bardzo się cieszę. No i co, przechodzimy teraz do tych zdrapeczek. Mamy tutaj ukraińską, plaster miodu, raz, dwa, trzy, trzy kocham zimę i krzyżówka i lotek, więc tutaj mamy 10, 15, I 20 hrywien. Dobra, drapiemy najpierw tą ukraińską. Zobaczymy. 23 szukamy, 8 i trójeczki. 21, 17, 4, 29, 10, 9, 14, 1, 22, 6, 16, 26. No niestety jest pustaczek, także ukraińskie zdrapki już się skończyły, ale też nie było, że było same minusy, w sensie, że nic, bo na pewno coś tam było do wygrania. Teraz sobie zdrapiemy polskie. Mamy tutaj lotka i szukamy. Mamy słonia, kochani. Mamy słonia i złotóweczka, no ale jest, jakby nie było, jest słonik. Super. Więc zapisujemy sobie. Teraz kocham zimę. 15, 18, już wszystko topnieje. 22, 8, 6, 14, 19 i 16. Więc ta będzie pusta. Kolejna. Szukamy 11 i 23, 25, 21, 33, 12, 26 i szóstka też pusto. Kolejna zdrapeczka. 7, 28. Mamy ósemkę, mamy dziewiątkę, mamy jedynkę, mamy 22, mamy 23 i mamy 28. Wreszcie. Kocham zimę nam dała wygraną. Mamy tutaj 2 złotych. Także nie jest źle, jakiś zwrocik tutaj jest. M, M i M. Cieszę się bardzo. Teraz sobie zdrapiemy plastr miodu i zobaczymy, czy coś będzie. Safe, safe i ten. Niestety N-kę zdrapałam, więc jak ktoś dobrze zna litery, to pewnie już wie, czy coś wygrałam, czy nie. Ale ja nie wiem tego. Na razie to nic nie widzę, żeby coś było. Więc wcale nie musi nic być. Koniczyna, tęcza. No chyba nic. Tak. Także jest pusta.
Nie widzę drugiej litery, żeby zobaczyć, że... A, jest NZ. Dobra. Jest pusta. I słuchajcie, ostatnia zdrapeczka, krzyżóweczka. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. I zdrapiemy. F. Film. S. Uskok. Boli mnie strasznie głowa, powiem wam <laughs> szczerze. Ale mąż wróci z pracy i jedziemy do mojej mamy. Więc będziemy dopiero po 19 kolejną Wigilię. No ale no tak to jest. U. O, tutaj jeszcze F. Orka. Tutaj jeszcze mamy F. Ok. Tutaj mamy J. Jowisz, stojak. Więcej nie widzę. Literka D. Ada. Więcej nie widzę. Literka Z. Tutaj literka T. Stojak. Więcej nie ma. Literka O. Więcej nie ma. Literka U. Druk. O, mamy pierwsze słowo. Uskok. Literka E. Emu. Ren. Więcej nie ma. Tutaj jeszcze J przegapiłam. Literka E. Więcej nie ma. Literka I. Więcej nie ma. Literka W. Mamy drugie słowo Jowisz. Literka H. Tutaj mamy H. Więcej nie ma. Literka L. L. Film. L. Więcej nie ma. Literka P. P. Więcej nie ma. I ostatnia literka G. Tutaj mamy G. Ale nic nam G nie daje, więc zdrapka jest przegrana. Także kochani, na te zdrapeczki, co tutaj miałam, polskie, to tylko dwie się nam zwróciło. Jest tutaj 3 zł. No i mamy tutaj prezent i mamy tutaj kalendarz też 10 euro. Miałam Wam pokazać wszystko podsumowujące, ale powiem Wam, że teraz no nie mam na to ani ochoty, ani czasu, więc bardzo Was przepraszam. Pamiętajcie o konkursie. W każdym odcinku trzeba zapisać, nie w każdym, trzeba będzie napisać pod jednym z filmików, który będzie niedługo na kanale, napisać, ile wydrapałam pieniędzy z zdrapek w zdrapmasach i ile włożyłam pieniędzy w zdrapmasy. Taki będzie konkurs, ukryte będą komentarze i potem Wam ją ujawnię i wylosuję osobę, która wygrała. Oczywiście łapiemy też licznik 1000 subskrypcji, no i potem będzie jeszcze konkurs dla moich subskrybentów z okazji przekroczenia tego 1000. Bardzo wszystkim dziękuję. Życzę Wam wesołych, spokojnych świąt. Niech będzie spokój, radość i zdrowie, bo to jest najważniejsze. Bardzo, bardzo Wam, kochani, dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam, buziaczki, pa, pa.